10. miejsce w konkursie Czysta i Piękna Zagroda Estetyczna Wieś zajęły Gronity. Gronity to niewielka wieś leżąca w gminie Gietrzwałd, zaledwie 6 km od centrum Olsztyna.
Główne takie jakieś nasze motto działania to jest wspólna rozmowa, często się spotykamy i to napędza tę naszą działalność. Określamy, co chcemy robić i wtedy zaczynamy to robić właśnie. Rozmawiamy, kto może w jakiś sposób pomóc przy tych naszych robotach i to daje efekt. W tym roku zrobiliśmy wiatę, bo nie mamy świetlicy i to jest naszą jakoś największą bolączką i dlatego staraliśmy się, żeby mieć jakieś zadaszenie, zrobiliśmy wiatę, zrobiliśmy uczczenie pamięci na 660-lecia, kamień postawiliśmy, wokół niego zagospodarowaliśmy taki skwerek, żeby to ładnie wyglądało. Robiliśmy pobocza dróg, upiększaliśmy jak tylko można było wszędzie w terenie, żeby osiągnąć ten cel właśnie.
Gronity rozbudowują się bardzo dynamicznie, stanowiąc niemalże dzielnicę podmiejską Olsztyna. Również dynamiczni i pełni energii są jej mieszkańcy, którzy powołali do życia Stowarzyszenie Mieszkańców Gronit Garian.
Pomysł założenia takiego stowarzyszenia powstał w trakcie jednego ze spotkań integracyjnych, a powód był prosty, chodzi głównie o fundusze, ponieważ żeby coś zrobić, no to trzeba mieć na to pieniądze, a stowarzyszenie ma większe możliwości. Jako organizacja pozarządowa zaczęliśmy pisać projekty. Dzięki jednemu z nich w ramach Polsko-Amerykańskiej Fundacji Wolności zbudowaliśmy właśnie ten plac zabaw dla dzieci. No i potem zaczęliśmy pisać troszeczkę inne programy też, żeby otrzymać pieniądze z gminy jako organizacja pozarządowa, tylko jest jedyna możliwość, więc postanowiliśmy zrzeszać się, a że naprawdę są to ludzie wspaniali, chętni do działania, to wykorzystujemy. Też dużą pomoc otrzymujemy z Nadleśnictwa Kudypy, dużo pomaga nam gmina, z Radą Sołecką też współpraca układa się bardzo dobrze, więc możemy coś zrobić.
Stowarzyszenie ma też już plany bardzo konkretne na najbliższy czas.
Naszym celem głównym jest wybudowanie świetlicy, więc poczyniliśmy starania, żeby ten plac, na którym jest plac zabaw, ten plac rekreacyjny, żeby przeszedł na naszą własność. I wtedy mamy możliwość, czy w ramach programu Lidera Plus, czy w ramach jakiegoś innego programu, choćby z rozwoju obszarów wiejskich, no zbudować tą świetlicę, bo jest nam naprawdę potrzebna do tego, żeby rozwijać się dalej, żeby coś robić dla dzieci, dla nas.
W Gronitach życie towarzyskie mimo braku świetlicy kwitnie. Organizowane są tu przeróżne imprezy, spotkania, festyny, a co roku święto wsi.
Wszystko to na wiejskim, znakomicie zagospodarowanym placu. Placu, który z roku na rok zmienia się i pięknieje.
Jest wykopany staw, powstała wyspa, powstał również mostek zielony, tak zwany zielony mosteczek, który łączy właśnie wyspę z brzegiem. Jest to nasza jakaś chluba. Jak wjeżdżamy do Gronit, patrzymy na to, mamy z tego satysfakcję, że coś naprawdę zrobiliśmy. I mieszkańcy okolicznych wsi chętnie przychodzą do nas, bo u nas są właśnie wspaniałe zabawy, jest wspaniała atmosfera i dlatego chcą przychodzić do nas i dlatego te nasze imprezy bardzo są udane.